Kinga Jurga, zapraszam na Statistikę. Myślisz, że o nierównościach kobiet i mężczyzn w miejscu pracy wiesz już wszystko? No tak, odpowiesz. Kobiety nie zarabiają tyle samo, co ich koledzy na tych samych stanowiskach i często przegrywają z mężczyznami w wyścigu o awans. A co jeśli powiem Ci, że kobiety w Polsce nie są równo traktowane w pracy także ze względu na swoje zdrowie? Tak, nie przesłyszałeś się. Chodzi o zdrowie. Brak równości płci w pracy ma wiele twarzy i długą historię. Najbardziej znanym gestem oporu przeciwko niej są wydarzenia z 1975 roku z Islandii. W tak zwany Długi Piątek 90% Islandek nie poszło do pracy i odmówiło wykonywania obowiązków domowych, co skończyło się paraliżem kraju, ale tylko przez jeden dzień. Obywatelki Islandii chciały w ten sposób pokazać, jak wiele pracy, również tej nieodpłatnej i niewidocznej, wykonują. Opłaciło się. Rok później Islandia przyjęła ustawę o równości płci, która zakazuje dyskryminacji w miejscach pracy i w szkołach. Minęło niemal pół wieku od tych wydarzeń, a kobiety w większości krajów na świecie nadal zarabiają mniej od mężczyzn. Rekordową różnicę odczuwają Koreanki. Ich pensja jest mniejsza średnio o 1/3. W Unii Europejskiej ta różnica wynosi około 14%, w Polsce 8,5%. Brzmi nieźle? Nie, jeśli policzymy, że to oznacza, że kobiety w porównaniu z mężczyznami nie dostają wypłaty za około 20 dni swojej pracy. To tak, jakbyśmy przez jeden miesiąc w roku pracowały za darmo. Miejsca pracy nie są dostosowane do potrzeb kobiet na wielu poziomach. 29% Brytyjek przyznało, że ich ochronna odzież robocza nie jest zaprojektowana do użytku przez kobiety, zwłaszcza w ciąży. Hiszpańskie policjantki zorganizowały akcję, która pokazała, że ich kamizelki kuloodporne nie zapewniają im bezpieczeństwa podczas służby, bo nie pasują do damskich kształtów. Nawet systemy klimatyzacji i ciężar drzwi wejściowych są projektowane z myślą o młodych mężczyznach ważących średnio około 70 kg. Wreszcie dyskryminacja może dotyczyć również dostępu do toalet. Z badań wynika, że w przypadku kobiet wizyta w toalecie trwa 2,3 raza dłużej niż w przypadku mężczyzn. Kobiety muszą zdjąć z siebie więcej ubrań, często towarzyszą im dzieci. Te, które menstruują, muszą zmieniać tampony i podpaski. Dostęp do higienicznych i bezpiecznych toalet to jeden z filarów zdrowia menstruacyjnego, podobnie jak dostęp do środków menstruacyjnych i środowiska, w którym miesiączkująca osoba nie jest piętnowana czy narażona na przykrości. Spora liczba oglądających nas panów myśli teraz, dlaczego ten problem miałby dotyczyć także mnie. Wynika to z czystej statystyki. Około połowy damskiej populacji na świecie to kobiety w wieku produkcyjnym. To oznacza, że mniej więcej 1/4 ludności globu regularnie menstruuje. To nasze mamy, siostry, córki, nasze szefowe i nasze podwładne. A ponieważ ponad 84% kobiet doświadcza bolesnych miesiączek, nie powinny nas zaskakiwać dane z badań Kulczyk Foundation. Wynika z nich, że aż 17% kobiet w Polsce z powodu miesiączki zdarzyło się nie pójść do pracy lub szkoły. Z kolei co dziesiąta Polka musiała zwolnić się ze swoich obowiązków z bardzo prozaicznego powodu – braku podpaski podczas okresu. Naturalny, biologiczny proces często staje się przeszkodą w zdobyciu równych szans na zawodowy rozwój. Sprawdźmy więc, jak menstruacja jest dziś postrzegana w miejscu pracy.
Zdaniem ponad połowy mężczyzn mówienie o niej w tym miejscu jest niestosowne. Nic dziwnego więc, że niemal 60% pań czuje zawstydzenie z powodu okresu, a prawie 3/4 ukrywa podpaskę lub tampon w drodze do biurowej toalety. Jesteś szefem? Na pewno zapewniasz swoim pracownikom bezpłatny dostęp do mydła, papieru toaletowego, kawy i herbaty, często także dodatkowych benefitów jak owoce czy słodycze. Dlaczego więc nie zapewnisz im także dostępu do podpasek? Bez nich nie da się normalnie pracować. Na menstruującego pracownika taki wydatek to miesięczny koszt oscylujący w granicach od 1 do 4 zł. Zmiana myślenia i polityki firmy w tym zakresie przekłada się na konkretne korzyści. Zdrowie menstruacyjne w miejscu pracy to dowód, że pracodawca troszczy się o pracowników i dba o równość płci. Taka firma jest lepiej postrzegana przez kandydatów do pracy i potencjalnych kontrahentów. To inwestycja w przyszłość firmy, prosta, a jednocześnie skuteczna.